Sytuacja wygląda w sposób następujący. W niedzielę o czternastej w Pałacu Szustra odbędzie się spotkanie z Martinem Caparrosem, argentyńskim reporterem, twórcą książki, o którą się opieram. W zasadzie na tej książce jest oparty cały dzisiejszy odcinek. Będzie on poświęcony kwestiom prekariatu i wykluczenia na świecie. Nie wiem, czy jako leniwiec jestem odpowiednią osobą do opowiadania o biedzie i wykluczeniu w krajach tak zwanego trzeciego świata. Natomiast w zasadzie chciałem wypowiedzieć się w tej sytuacji o samej idei trzeciego świata, która moim zdaniem jest ideą mało, że tak powiem, mało spójną. Dlaczego trzeci świat? Że stary świat Europa, Azja, że nowy świat Ameryka i ten trzeci, ani stary, ani nowy, wykluczony, kraje południa? Po pierwsze, w samej numeracji trzeci świat sugerujemy, że ten pierwszy i drugi są lepsze. Czyli mówienie o trzecim świecie, pomimo tego, że brzmi to jak eufemizm, jest czymś w rodzaju hu, no, wykluczenia takiego. Mówienie o północy i południu z kolei jest bardzo mgliste. Martin Caparros w tej książce gigantycznej liczy ona, że zaraz tutaj trzeba będzie zobaczyć, ile ona liczy. No trzeba to będzie ocenić zaraz. No liczy z, z siedemset stron. Tutaj w zasadzie nie da się tego tak łatwo sprawdzić, ile ona liczy. Zaraz ją zbadamy tutaj. Tu jest ileś tam. No trochę jest tych stron. Trochę się tego namnożyło. Przejść przez to wszystko... O Jezus Maria. Przejść przez to wszystko to jest w ogóle jakaś masakra. Tutaj matras, dobra. Zobaczymy, ile to jest tych stron. No jest ich dużo. W każdym razie Caparros pisze tutaj takim smutnym trochę stylem. O, jest siedemset trzynaście stron. Caparros mówi, że jest yy, niekorzystna sytuacja na świecie i że w trakcie przeczytania samego wstępu sporo ludzi umiera z głodu, tak? Ja się tutaj się śmieję, że, że leniwcem jestem, ale to są teraz bardzo poważne sprawy. I ogólnie rzecz ujmując, yy, no to nie jest fajne, że, że ludzie umierają z głodu yy, i o tym będzie można właśnie usłyszeć w Pałacu Szustra w niedzielę o czternastej. Yy, no i tyle. Caparros to jest yy, bardzo kumaty gość. On możliwe, że będzie nominowany w przyszłym roku do nagrody yy, Kapuścińskiego. Zasłużył sobie na nią. Równolegle też yy, zachęcamy do lektury naszej recenzji książki Wykluczeni Artura Domosłowskiego, która traktuje nie o głodzie i o, o, o tym takim fizycznym cierpieniu, tylko bardziej o takim ekonomicznym, marksistowskim. No ja mogę mówić o Marksie bardzo dużo, dlatego że um, ja go nigdy nie czytałem, więc wedle ostatniej idei, którą sobie tak wymyśliłem, w ogóle nie warto rozmawiać o książkach, które się czytało. No bo, no bo co, to, to takie chwalenie się jest zupełnie, zupełnie nie, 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 nieeleganckie, nie przystoi intelektualistom. Rozmawiać trzeba tylko i wyłącznie o tych książkach, które się czyta, które są przed nami, tak? Że, że jest, jest jakiś progres do wykonania. Jak mówimy tylko o tym, co już żeśmy przeczytali, to w ogóle, w ogóle rozumiecie, o co mi chodzi. To tak jakbyśmy yy, na przykład mówili cały czas o swoich byłych, tak? No właśnie, no były, były dziewczyny, no, nie można o nich powiedzieć złego słowa, yy, albo o chłopakach, tak? No można niby, ale no, no po co? Trzeba mówić o, o przyszłości. O tym, co, co przed nami. A, tu matras reklamujemy. Nie, nie ma to. O tym, co przed nami. No i zareklamujemy. Oni mają milion odsłon, my będziemy mieli dwadzieścia, dwudziestoodsłonowy blok reklamuje milionowy, milionową stronę, milionowy portal, czy tam firmy. Nie, nie tam, a no nawet może sobie poreklamujemy, ale to, to, to ona nie jest, nie jest za darmo. Może jak ją przeczytamy, to, to wtedy wam w jakiś konkurs zapodamy na nią, ale najpierw zapraszamy was w niedzielę o czternastej do Pałacu Szustra Big Book Festival. I to wszystko. Dziękujemy.